Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Far Cry 6. Tutaj widzę, że mamy jakiś wykrzyknik, więc spróbujmy uzyskać jakieś info.
Guerrilla.
Z tym, że klasycznie akurat przyszedł tutaj czołg. Dobra. No kurde, widzę, będzie konkretna zabawa. Ło! Dobra, czekajcie, bo się palę. Nie powiem, przydałoby się tutaj kilku przeciwników, żebym mogła w jakiś sposób sobie naładować Supremo. Patrzcie, tu jeszcze mamy jakieś wejście. Podnieśmy sobie to wszystko. Oni niech chwilę powalczą z tym czołgiem. Zobaczmy, czy trochę stracił na życiu. Kurde, praktycznie w ogóle. Dobra, ewentualnie mogę tu rzucić. Ożeż ty, kurde! Co za wariat. Kurde, chyba jeszcze ta beczka mi tam wybuchła. Dobra, bez jaj, nie? Kurde. Dobra. Fajnie było naładować to Supremo, nie? Naprawdę niewiele mi brakuje. Tutaj rzuciłam te... Kurczę, ta laska też ledwo żyje. Nie wiem, czy w ogóle uda mi się ją uratować w jakikolwiek sposób. Dobra. Nie mam pojęcia, czy strzelanie w czołg ma jakikolwiek sens. Mam jeden koktajl ewentualnie. Dobra. No kurde, znowu się jaram. Uuu, jeszcze tu we mnie prawie strzelił.
Naprawdę niewiele brakuje, nie? Dzisiaj w ogóle będziemy sobie robić operację kolejną, tym razem interwencja. Mamy przeszukać El Ranko i Biko. Biko ruszył za Bembe i zniknął. Najpierw zajrzę do domu Biko. To zadanko mamy tu, z tym, że najpierw, no wiadomo, chcę się uporać z tym czołgiem, żeby zyskać expa. Z tym, że nie wiem, czy nie będę zmuszona po prostu chwilę poczekać, aż mi się to Supremo naładuje. Nie wiem, czy to w ogóle coś daje. Czy ewentualnie w co tutaj strzelać, żeby to było takie... Tu mogę wejść? Może w ten sposób po prostu. Kurde, no jakbym mogła tu wejść, co on ma zamknięte to? To byłoby fajnie. Ha, i co teraz? Dobra, co by nie było, Supremo prawie ready. Więc zaraz go rozwalę. W ogóle muszę znaleźć jakiś sposób na te czołgi, bo teraz akurat miałam za słabe Supremo, bo nie zabiło całego czołgu. Na helikoptery mega spoko, ale widać z czołgami to trochę gorzej. Kurde, to się odlicza w ogóle jakiś czas czy coś? Już jest prawie ready. Dobra, mamy. Tylko że mnie nie zabił. Dobra, mamy to. Okej, w takim razie naprawmy sobie troszkę brykę, bo trochę tutaj straciła. Dobra, weźmy tak. Czy ja mogę sobie doładować amunicję, bo troszkę tutaj się wyczerpałam. Dziena. No i w tym momencie oni niech się już tutaj bawią, ja już lecę dalej, bo chcę sobie wykonać tę operacyjkę. Tylko mi na tym czołgu zależało.
Dobra, tu chyba w ogóle musimy odbić. Tutaj? Kurde. Konkretny zakręcik. Przeszukaj El Rancho Bico. Czy to jest Rancho Bico? Nie wiem, jak to się wymawia. Dobra, wejdźmy do środka.
Bicho! Bicho! You crazy come mierda.
Bicio.
Where are you?
Jakiś liścik.
He's not here. Maybe he left something lying around that will tell me where he went.
Dobra, tu mamy jakąś notateczkę. List przedarty na pół.
So, Bembe's buying weapons from the military. Looks like the handoff was at the rodeo.
Dobra, jakiś nowy cel nam wskoczył. O, tutaj coś jeszcze jest. Druga połowa listu.
Skinny some Viviro off the top, huh, Bembe? I should check that warehouse.
Biko ruszył za Bembę i zniknął. Dobra, to tu nic nam się nowego.
If I find Bembe, I find Bicho. Be alive, mi socio. Oi, Palo. I think Bicho's done something stupid.
What's he done this time?
He's really going after Bembe.
Stupid come mierda.
Don't worry. I'll find him before he digs himself too deep.
Hurry, Danny. Bicho's no match for someone like Bembe.
Dobra, w takim razie przeszukaj budynek aukcji i rodeo Lescano. Biko poszedł na rodeo, żeby popsuć Bembe sprzedaż broni, a następnie przeszukaj budynek przetwórni Sol de Pina. Zdaje się, że Bembe kradł zapasy Biowida. Czyli mamy tutaj dwa miejsca, do których wypadałoby się dostać. Dobra, chodźmy jedną i drugą szybką podróżą, będzie najłatwiej moim zdaniem. Szczególnie, że tu chyba nawet uda nam się przejść pieszko.
Hey.
Stay strong.
Mamy 300 metrów, chyba że weźmiemy kładzik.
What about Maria?
Czekajcie, jeszcze tu możemy pogadać, chociaż znając życie zaraz nam tutaj wywali jakiś czołg czy coś innego.
Que bola.
Guerrilla, scouts found an anti-aircraft cannon. Marking it on your map for you.
Thank you.
Dobra, nowy cel wojskowy, spoko. Ja sobie wezmę w takim razie motorek. Będzie mi nim najwygodniej dostać się tutaj. Czy jednak mimo wszystko drogą nas prowadzi, to chodźmy.
My voice again.
Dobra, skręcamy. Zbadaj teren. Muszę poszukać czegoś, co pomoże mi znaleźć Bembę. Na dobrą sprawę nie widzę tu żadnych przeciwników. Sporo ciał. A gdzieś tutaj na środku są... W sensie jest skrzynia, nie? A to kurde, wściekłe byki.
Shit. Better be careful.
A jest mnóstwo ciał tutaj, więc wolałam je rozwalić od razu, żeby mnie też nie dziabnęły.
Bicho set the bulls loose on everyone. What a way to go.
O, a nawet tu było trzeba iść, dobra. Krótkie zapisane instrukcje.
Bembe got spooked and killed his buyer. Bicho must have followed him out. Paolo, the little maniac sabotaged one of Bembe's black market deals. He let the bulls loose as some kind of rodeo.
Repinga. He's going to get himself killed.
I won't let anything happen to him.
Kurczę, zastanawiam się, jak tu wejść do tej skrzyni. A, dobra, po tych trybunach można wskoczyć. Dobrze, w takim razie tak, tu mamy skrzyneczkę. A tu jeszcze widzę kogoś, kto miałby ewentualnie jakieś info, czy to jest jakaś notateczka? Dobra, jest informator.
Hey, I'm here.
What have you got?
Danny, a squad of Castillo's soldiers gunned down some of our guerrillas in cold blood. We got word that they're on the move. We're planning an ambush and we want you on the fire team. This is personal.
Thank you.
Dobra, mamy nowy cel wojskowy, spoko. A my tymczasem powinniśmy się kierować w tę bańkę, więc chodźmy tutaj.
Fajne jest teraz to, że już mamy zbadane te okolice i możemy się tutaj naprawdę elegancko poruszać. Najlepsze jest też to, że za każdym razem jak wchodzę w te punkty kontrolne, to mam jakichś
What do you know?
Danny, have another target for you.
fajnych tutaj ziomeczków, co dają mi nowe miejsca.
It's an anti-aircraft site, marking it on your map.
Appreciate it.
No, mamy kolejny tutaj cel wojskowy elegancko. Co to jest, kolejny informator? A nie, tu mamy jakiś plakat. Dobra, zobaczmy to od razu, jak już tu jesteśmy. Teraz też troszeczkę lepiej się gra, szczególnie, że tutaj są te zwiększone ilości żołnierzy wszędzie, w tych okolicach. Jak ja tutaj leciałam z poziomem 8, a cała strefa była na 10, no to nie będę ukrywać, ale no ledwo tu z życiem uchodziłam. Więc warto było sobie wbić ten 10. poziom, żeby to trochę w miarę Co jest, kurde? Wyrównać. Muszę poszukać czegoś, co pomoże mi znaleźć Bembę.
There, again.
Eyes up, Danny.
Dobra. Nice. Tam jeszcze ktoś jest. O ty kurde. Co to jest? Ja pierdzielę. Co to za ziomek? Nie lubię tych sił specjalnych. Kurde, mają takie wyposażenie, że po prostu no nie idzie ich zabić praktycznie. Patrzcie, ile przyjmują na klatę konkretnie.
Hostage situation. Shit.
I get my hands on these grimy. Hey, you. Get over here.
Dobra, uwolnijmy go.
Oh, thank you. Listen, it wasn't us. It was Enrique. He was the one stealing Viviro. I think he's still inside.
Dobra, chodźmy do środka. Tutaj widzę, że się znacznik pojawił. Aż ty kurde, niżej.
Oh God, don't kill me.
Easy. Just tell me. A crazy kid come through here. Talks a lot, hair kind of like a pineapple.
Yeah, came in here whiffing a gun around. Told me I had to tell him where my buyer lives. Guy called Bembe.
Did you tell him?
See? And then the kid ran off.
Can you tell me where Bembe lives?
<sighs> Nobody knows exactly where his place is, but it's in Cruz del Salvador, near the border. That's all I know. I swear. Please, just let me go.
Paolo, I know where to find Bembe.
Then that's where Bicho will be.
Exactly. Sit tight, Paolo.
Dobra, luknijmy, gdzie jest ten cel.
Truck, mierda.
Dobra, jedę do mojego motorku i będę jechać dalej. Aha, bo ja go tutaj tak trochę... Kurde, mam nadzieję, że uda mi się do niego wsiąść. Patrzcie, kurde. Konkretnie. No i nice. Dobra, w takim razie dotrzyj do Biko. Poszedł do willi Bembe, żeby się z nim rozprawić. W takim razie chodźmy tutaj. Przydałyby się lusterka w tych motorach i pojazdach, tak żeby było można widzieć, czy możemy śmiało tutaj skręcać.
An abandoned mine? They didn't really clean up after themselves.
Pakowalnia mięsa.
That's going to go bad unless those guerrillas get some support.
Ej, a swoją drogą, no chodźcie, to zobaczymy. Tutaj mamy w ogóle takie coś jak kryptonim bławatnik, zasadzka. Nie mamy nic do stracenia, jak już tu jesteśmy. A miejscówka wygląda ciekawie.
I know I heard.
Dobra. Dobra. Oż ty kurde. <laughs> Nie widzę go. A. Dobra. Kurde, no za każdym razem się mylę, nie? I zamiast sobie wyjąć tutaj ten nasz to... Dobra, mamy skrzynię. Mamy też zrzut zaopatrzenia, więc mega elegancko. Nice. Plus 200 do expa, to jest naprawdę sztos. Chyba są te miejscówki, które najbardziej się opyla eksplorować, żeby mieć największy tutaj profit z tego. Chyba za nic nie ma aż 200 expa.
Danger! Weapons up!
A tutaj, dobra, i po tobie. Czyli mamy wszystkich. Czekajcie, tu coś jeszcze mamy, jakąś notatkę. No weź, że to przeczytaj. Dobra, nowy cel wojskowy. A, dobra, to jest ten cel, my jesteśmy tutaj. Nie, kurde, sorry, tutaj jesteśmy. Dobra, pakowalnia mięsa Granciello. Czy na dobrą sprawę, czy ja tu mogę coś jeszcze zrobić? Chyba niekoniecznie. Ten punkt mam w miarę zdobyty, więc wychodzi na to, że... Chociaż... Jakby ktoś jeszcze tu, kurde, gdzieś był. Tak to zaczyna brzmieć, ale... Nikogo nie widzę ani na mapie, ani... Chyba że samolot. Albo jakaś ciężarówka. Dobra, idę po swój sprzęt i jedziemy dalej.
Dobra, tutaj podjedziemy na górę z tego co widzę. Może i nawet lepiej, że ja tym motorem tu jadę, bo kurczę, wąsko tu jak. Kurde, niezła miejscówka na willę, nie powiem.
Heard about this. Looks like Bembe hides out in an old slave shack on a plantation.
Kurde, jak ja mam tu wjechać?
That's Bicho's truck. Bicho! Bicho!
Bicio! Dobra, tutaj do środka.
I know you want, but it still won't do. Why are you...
Bicho, what the fuck?
Get out of here, Danny. I'm gonna blow this cabron's head off.
No, you're not.
Oh, I'm not? You don't think I will? Huh?
Bicho, listen to me.
You thought coming here was going to fix it all. But it's not going according to plan, is it?
What the fuck do you know, eh?
I know you're no killer. Look at you shaking. You're a frightened little rat. A pest, a parasite. Yes, you take and give nothing back.
Bicho, don't listen to him.
That's right, Bicho. Just a blood-sucking bug.
Whoa, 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 whoa. You're not a bug, man. You're not Bicho. What's your real fucking name?
You want to fix something? Pull that trigger.
You need to shut the fuck up right now.
My name's Paz.
Yeah. Okay. You're Paz. Your name is Paz. You're not Bicho, man. You're not a bug. You're Paz. And I need you with us, okay?
Tough little chamaco.
You're a piece of shit.
At least I don't lie to my friends. Not that it matters. But I tried to get Paolo out. I really did.
No i pięknie, ukończona tutaj misja. Luknijmy zatem to jeszcze za skrzynią, bo gdzieś widzę, że jest z
Hey, Paolo.
Danny, tell me Bicho's okay.
tyłu.
See, talked him out of doing something really stupid. He's a bit shook, but he's okay.
Oh, fuck. Thank God. And Bembe?
Still alive. Still a snake.
Shit. I was hoping you wouldn't say that.
There's always going to be a Bembe, Paolo, but there aren't many Bichos out there. When Bicho gets back, maybe tell him how you feel, yeah? He could use it right now.
I will. I promise. Thank you, Danny.
Danny, how is my patient?
Alive, gracias. And I have another cool scar to show my friends.
You joke, Danny, but it's the scars in your head that worry me most. Look, it's not a good situation here. Talia has an infection and we're low on medication.
I'm sure Castillo has some to spare.
You and I think alike. Hit the three checkpoints along the road west of my clinic. Hurry, Danny. Talia's life depends on it.
O, patrzcie, wyszliśmy wodospadem. Nieźle. Tylko że tu widzę jeszcze jakiś wykrzyknik. Kurde, jeszcze coś mi tu gryzie. Chciałam zobaczyć, czy to jest jakieś info, czy informator. Też jestem ciekawa tych butów, które zdobyliśmy. A, dobra, czyli mamy po prostu karteczkę. Dobra, zobaczmy tutaj kwestię bucików, bo nowe wskoczyły. Nasze co dają? Zwiększenie szybkości ruchu, a te zwiększenie szybkości ruchu po zabiciu wroga strzałem w głowę. Dobra, ja mimo wszystko i tak zostanę przy tym naszym, a widzę, że jeszcze nowa broń wskoczyła. Luknijmy. Większe obrażenia, ale mniejsza szybkość, w sensie prędkość, celność i skradanie się. No ale to karabin, więc w sumie nie powinno być najgorzej. No ale dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!